To nie tak miało być. Niestety sprawdził się najczarniejszy koszmar, koszmar, koszmar.
Rengifo i broni Stijnen i to jest koniec.
Też musi pokazać nieraz klasę i zdać sobie sprawę z tego, że jest czas, kiedy się trzeba też podać do dymisji. Dymisji.
Trener, który ma zarzuty korupcyjne, trenuje. Sędzia sędziuje. No przecież to jest nie do pomyślenia. To jedna wielka kompromitacja i to
Dlaczego są równi i równiejsi? Zostało popełnione, panowie, przed rokiem przestępstwo.
Nie,
No, pieniądze są najważniejsze.
Nieprzyznanie licencji nas po prostu nie ma.
Promowanie dziadostwa sportowego.
czekajcie.
To jest jakaś parodia. Decydują tylko koterie układu, kto jest z kim.
No tylko powinni odejść z polskiej piłki raz na zawsze.
Dajcie już, dajcie już naprawdę czas i, i szansę rządzić tym związkiem ludziom normalnym, ludziom zdolnym, ludziom niezależnym finansowo, bo to wszystko to jest jeden wielki kabaret, parodia a i przestępstwo.